Witam serdecznie. Tu tarocistka Ania. Zapraszam Was, panienki, osoby spod znaku Panny, na czytanie na maj 2022 roku. Zrobimy sobie czytanie osobno dla związkowców, osobno dla singli, osobno dla wszystkich panienek na pracę i na finanse. To zrobimy z tarota. Będę też dla Was wyciągać słowo mocy, taki przekaz na cały maj, ale też zrobimy sobie na końcu taki meczek, że poproszę Was, żebyście sobie pomyślały jakieś pytanie albo o jakiejś sprawie, no i odpowiemy, czy poszukamy wskazówki dla Was w anielskich odpowiedziach. Ok? Dobra. To te karty odkładam na bok. Ja też Wam bardzo, panieneczki, dziękuję za subskrypcję, dziękuję za lajki, dziękuję za komentarze. Oczywiście jak któraś panieneczka ma ochotę zalajkować albo skomentować, albo zasubskrybować kanał, a jeszcze tego nie zrobiła, nie zasubskrybowała, ale ma ochotę, to ja zapraszam serdecznie do tego, żebyście tego suba kliknęły. Zapraszam Was też, będzie link w opisie filmu do czytań na wiosnę 2022 roku. Te filmy są 4, bo jest podzielone czytanie trygonami, ale oczywiście tam w środku jest dla każdego znaku zodiaku osobno. No i cóż, i zapraszam Was też, panny, do czytań indywidualnych. Są miejsca, nie, w tej chwili jest taki czas, że te terminy nie są jakieś szczególnie długie, więc zapraszam Was serdecznie. No dobra, słuchajcie, no to co? To czyszczę karty, nie? Czyszczę, czyszczę. I proszę o informację dla osób spod znaku Panny na maj 2022 roku. Jakie energie będą sprzyjające dla panienek, a jakie, na co trzeba uważać, bo jakby nie pakować się w te obszary, bo tam włożona energia nie przyniesie oczekiwanych rezultatów. Proszę też o radę lub rezultat miesiąca maja dla panienek. Oczywiście ogólna energia z przełożenia i z takim podziałem na związkowce, czyli dla panny będące w stałych relacjach, panny single i panienki, i wszystkie panienki, ale pod kątem pracy, finansów. Informacje dla panien na maj 2022 roku. Panieneczki, co tam u Was? Co tam u Was, panieneczki?
Dobra, patrzymy. Panienki maj 2022. Ogólna energia, patrzcie, nie chcę się podnieść. Uuu, pięknie. No to panny. Panny mają dużo roboty, dużo spraw na głowie, wszystko biorą na swoje bary i ciągną się przez to życie w takiej właśnie pozycji niewyprostowanej. I co karty mówią? Maj to jest super energia i panny, skorzystajcie z niej, bo to jest super energia na to, żeby to z tych barów zrzucić. Czyli co zrobić? Przyjrzeć się temu, co tam niesiecie, zastanowić się, co w ogóle od Was zależy, a na co w ogóle nie macie wpływu, więc w ogóle te sprawy zostawcie, a to, w których możecie cokolwiek zrobić, zastanówcie się, czy musicie same, czy może ktoś za Was to zrobić i zostawcie sobie tylko te sprawy, które musicie same osobiście zrobić. Jeżeli ktoś coś może zrobić w Waszym imieniu, to też go tym obdarujcie, bo będzie wdzięczny. To zrzucanie obciążeń będzie też miało dla Was, panienki, w maju taki kontekst, taką energię odcinania się od przeszłości. Odcinania się od przeszłości, ale też dbania o swoje finanse, więc być może jakieś zmartwienia pannom spadną z głowy, bo przyjdą pieniądze jakieś zaległe. Nowe początki, jakieś osoby z przeszłości, których dawno nie widziałyście, też mogą się pojawić. Dobra, panienki w relacjach. Co tam u Was w Waszych relacjach na maj 2022 roku? Super, super. Będziesz sama osobiście, panno, dbała o swoje relacje. To jest przecudny, przecudowna energia, bo ta karta pustelnika tutaj mówi o tym, że to Ty, panno, masz w tej relacji wiedzę, doświadczenie i taki wewnętrzny potencjał, żeby rozwiązać problemy, które masz. To mogą być poważne, wielkie problemy, to mogą być jakieś drobnostki, natomiast Ty rozwiążesz, jakby znajdziesz sposób na to, jak sobie w tej relacji z tymi kłopotami poradzić. Powiem więcej, dla swojego partnera, partnerki będziesz taką trochę latarnią morską, nie? Takim światełkiem, za którym ta druga osoba w relacji może po prostu pójść, czyli będziesz swojemu partnerowi czy partnerce wskazywał drogę. I ten maj to jest właśnie dobry czas na to, żeby tak energetycznie być, pracować w swojej stałej relacji. Nie zmieniaj nic nagle, nie rezygnuj, nie wprowadzaj jakichś drastycznych zmian w swojej relacji. Nie rozstawaj się, jeżeli masz, ja oczywiście nie mówię do tych panien, które są w jakichś relacjach, które im szkodzą. Tam odchodźcie, w ogóle się nie zastanawiajcie. Ale jeżeli to jest taki kłopot w relacji, że kurczę, już mi się nie chce, już mnie to tyle kosztuje siły, może ja bym po prostu się rozstał, rozstała z tym moim partnerem, partnerką, to nie róbcie tego jeszcze, jeszcze zawalczcie, tylko pamiętajcie, że po waszej stronie jest sprawstwo. Sprawstwo. Czyli wy macie energię do tego, żeby uzdrowić, żeby rozwinąć, żeby zainicjować przeniesienie tej relacji na poziom wyżej.
No okej, dobra, to zobaczmy radę, rezultat dla związkowców. No i proszę. I jak się tak weźmiecie w garść i rozwiążecie te problemy, to bez żadnych drastycznych kroków po prostu będziecie mogli świętować, bo uda Wam się jakby wzbudzić te emocje w tej relacji na nowo. To jest też wskazówka taka, że być może będzie taką dobrą rzeczą, żebyście w maju, o jeszcze majówka jest przed nami, teraz trwa, więc dobrze, żeby też skorzystać z tego, żebyście po prostu gdzieś poszli, nie wiem, na grilla do przyjaciół, żebyście się spotkali jako para z innymi parami, z innymi ludźmi, żebyście zorganizowali sobie tak czas, żeby odpocząć, żeby się dobrze bawić i to dobrze wpłynie na waszą relację. No ale panno, to twoja inicjatywa tu. Twoja. Ty jesteś tą sprawczą siłą. Dobra, zobaczmy, co panny singlaczki. Panny single. O, panny single. Nadchodzi. A jeżeli jesteś mężczyzną singlem, to ty pognasz na ognistym rumaku z miłością do partnera, partnerki potencjalnej, do kogoś, kto ci wpadnie w oko. Jeżeli ta samotność ci ciąży, jeżeli już nie chcesz być samotną panną, to maj jest przepięknym miesiącem po to, żeby gnać no tak jak ten rycerz na tym rumaku z kielichem wypełnionym miłością gna do swojej wybranki, czyli to dobry czas, żeby, jeżeli masz na oku kogoś, żeby po prostu iść do tego człowieka, ale to też czas taki, jeżeli jesteś kobietą, szczególnie panną, żeby przyjąć tego, kto przygna do was z namiętnością, z pasją, z ogniem w oczach. Przyjmijcie. Dobry czas, żeby zacząć romans. Na co macie uważać? A, żeby to rozpoczęcie romansu, rozpoczęcie jakiejś relacji, żeby tego nie traktować jeszcze jako decyzji ostatecznej, jako przejścia w inne życie. To ma być przyjemność, to ma być poznawanie się, to ma być po prostu romans, a nie od razu myśli o małżeństwie. Rada, rezultat. <laughs> Popatrzcie, karta kochanków, rycerz kielichów, Boże kochany. Tu się będzie działo, słuchajcie, będzie się działo. To będzie naprawdę namiętny, emocjonalny, taki prosto, głęboko z serducha romans i nowa relacja. Natomiast zdajcie sobie sprawę, że nie wszystkie panny, że to jest czytanie ogólne, więc nie wszystkie panny samotne nagle przestaną być samotne i nie wszyscy na hura się zakochacie. To też może być taka informacja, słuchajcie, dla Was, że być może Ty zostaniesz tą samotną jeszcze singlem, panną, natomiast gdzieś zaangażujesz się w pracę z sobą, bo karta kochanków to jest też miłość do siebie, miłość do swojego ciała, do swojej duszy, do swojej osobowości, do swojego rozumu, serca, trzewi, wszystkiego. To jest dobry czas, żeby zaangażować się w pracę z sobą.
Nie? No ale to bardziej jednak mimo wszystko wygląda na miłość, na romans, na porywy serca i namiętności. Pięknie. No dobra. Panienki, co w pracy i finansach dla Was w maju 2022 roku? O, będziecie się być może uczyć jakichś nowych rzeczy, ale takich bardziej warsztatowych, z doświadczenia, z takich przemyśleń, z refleksji. To też jest karta, która mówi, masz panno dobry czas na to, żeby się odciąć od czegoś, co ci zawodowo, biznesowo nie służy i zacząć coś innego, żeby się pozbyć jakiegoś kłopotu. Nie? Żeby to, jak cię coś obciąża w pracy, to żeby się tego pozbyć, odciąć się od tego i zacząć, i to też tu mamy odcięcie się od przeszłości było w przełożeniu, nie? Być może też będziesz inwestować jakieś pieniądze w nowe biznesy, ale raczej jeżeli masz coś inwestować, to to będzie nie tyle gotówka czy tam pieniądz, ale raczej wiedza, czas, takie know-how, nie? Tak, no, takie twoje doświadczenia. Na co masz uważać, panno, w maju? Na to, żeby ta praca, o, jeżeli byś nowej pracy szukała, to niech będzie jakaś większa firma, nie, to nie ma być mała firemka rodzinna. Tam się, panno, nie będziesz dobrze czuła. Jeżeli chodzi o balans między życiem osobistym i zawodowym, to karty mówią w tym ferworze tych zmian w pracy, nie przegap rodziny, miej czas na rodzinę, nie zostaw tego ogniska domowego samopas, bo ono ci po prostu przygaśnie. Mhm. Rada, rezultat w biznesach, w pracach zawodowych. Okej, te karty jeszcze dwie znaczą tak, żeby gdybyś wchodził w jakieś biznesy z rodziną, inwestował pieniądze w rodzinny biznes, przyjmował takie inwestycje od rodziny do swojego biznesu, wsparcie finansowe, jakikolwiek współpraca z rodziną, niech ona będzie maks sformalizowana, tak jakby to było z obcym człowiekiem. Nie idźcie na umowy ustnie, nie idźcie na a tam dogadamy się, bo jesteśmy rodziną. Sformalizujcie to wszystko od A do Z, o to zadbajcie. Tutaj w pracy też ważny znowu rozsądek, ale też jeżeli awans, to taka wskazówka, żeby podejść do tych swoich nowych obowiązków bardzo z wykorzystaniem swojego umysłu, rozsądku, myśli logicznej, doświadczenia i wiedzy. Być może dla niektórych panienek nowy szef, szef, który będzie właśnie wydawał się taki zimny i taki nieprzystępny, natomiast on będzie bardzo konkretny, rozsądny, działający, wydający polecenia i taki, wiecie, ciach, ciach, ciach i zrobione. I to będzie, jak go poznasz bliżej, to ci kamień serca spadnie, że to właśnie jest taki fajny, konkretny człowiek, nie? Być może zawodowo mężczyzna starszy albo w twoim wieku, bliźniak, waga, wodnik, też tak może być, będzie korzystną energią. Mhm. Dobra. Słuchajcie, no to zobaczmy. Dla panienek na maj 2022 roku, jaki przekaz, jakie słowa mocy dla Was? Słowa mocy dla Was, jakie? Dla panienek.
Popatrzmy. Dżyn, dżyn, dżyn. Patrzymy. Jestem połączona ze Stwórcą. Jestem otwarta i gotowa, aby przyjmować wszelkie wskazówki i błogosławieństwa. Popatrzcie, jesteście otwarci na zmiany. Zaufajcie, oddajcie prowadzenie energii, bo ona po prostu wie, co robi, nie? Ona pamięta, po co się tu wcieliliście, czyli pamięta to, o czym wy zapomnieliście, no bo tak to działa. Okej, panienki, jesteś połączony ze Stwórcą, jesteś otwarty i gotowy, aby przyjmować wszelkie wskazówki i błogosławieństwa. Czerpcie. Dobrze, to teraz tak, czyszczę karty. I proszę Was, żebyście sobie panny pomyślały albo o jakimś temacie, pytaniu, jakimś obszarze, tam gdzie potrzebujecie wskazówki, odpowiedzi, jakichkolwiek słów, które pozwolą Wam się ukierunkować i ułatwią Wam, nie wiem, podjęcie decyzji albo wyrobienie sobie zdania na jakiś temat, nie? Panna na maj 2022 roku. Jaka wskazówka, jaka odpowiedź od aniołeczków? Ano taka. Pomocni ludzie, słuchajcie, pomocni ludzie. No to tu mamy pomocnego człowieka. Wy jesteście pomocnym człowiekiem w swojej relacji stałej, ci, którzy ją mają. Popatrzmy. Pomocni ludzie. Niniejsza karta oznacza, że najwyższa pora, żebyś poszerzył swoje grono przyjaciół. Może również dotyczyć potrzeby zwiększenia liczby znajomości o charakterze zawodowym. Poświęć nieco czasu w celu stworzenia powiązań osobistych bądź zawodowych, dzięki którym będziesz szczęśliwy i odniesiesz, panienko, sukces. Karta ta może oznaczać również, że do wykonania zadania, którym się obecnie zajmujesz, konieczne będzie skorzystanie z pomocy osób z Twojego otoczenia. Może to dotyczyć profesjonalistów zajmujących się tematem, nad którym aktualnie się głowisz, jak i inne osoby z grona Twoich znajomych. Pamiętaj, że inne osoby z Twojego środowiska zawodowego mogą posiadać wiedzę cenną w mierzeniu się z podobnymi trudnościami. Karta oznacza, że wkrótce do Twojego życia wkroczy ktoś, kto pomoże Ci urzeczywistnić marzenia. Czyli popatrzcie, ktoś, kto Wam pomoże poradzić sobie z tym nadmiarem obowiązków, które niesiecie. Spraw, zmartwień. No dobra, słuchajcie, panienki, to co? Życzę Wam pięknego, cudownego maja. Szukajcie swoich przyjaciół, pomocnych ludzi. Bądźcie połączeni ze Stwórcą. Pięknego maja Wam życzę i zapraszam na następne czytania. Pa, pa!